<clears throat> Minionej zimy w Finlandii byłem, piękna kraina. Znaczy się jesieni byłem minionej, poprzedniej. Teraz niedługo będzie następna. Byłem, swoje widziałem i to bardzo dużo widziałem. Tam są bardzo ciekawe. Widziałem. Niektórzy poszli omamieni przez właśnie jakiś Wizabening. No i były to objawienia w naturze śpiąc, stąd też motywacja dla innych, bo to mnie ochroniło. Spanie w parkach, na hamaku, w śpiworze, bo u nich ciepło. Podziwiając właśnie <clears throat> listowie nad głową. Tak jak dzieci widzą te ile, bo już na którymś nagraniu ma biel, bobasek, który leży. Co ma wtedy robić ta funkcja? Pomyślcie o nich. Leży, widzi biel. Szuka głowa jaźni swoja. Mama <laughs> ratunku <laughs> szuka. Normalnie leżał w naturze przez tysiące lat dzieci. Podziwiał chmury, natura, ptak, więcej zwierzyna, motywacja, więcej, bo trzeba było zaraz dziecko ruszyć, gdzieś się przenieść, <laughs> znaleźć pożywienie, trzymać przy sercu, nie zostawić, <clears throat> pokładać w nim nadzieję, że właśnie uchroni, kiedy będziemy starszymi, tako starszyzna uczenie uchroni nas przed niebezpieczeństwem, zabezpieczy, przekaże kolejnym młodym i będzie przyjemnie odpoczywać, starsi czują ukojenie, wtedy my też ukojenie i że jest porządek chrześcijański zachowany. Gałązki. <clears throat> Mnie to chroniło właśnie to, że leżałem, podziwiałem drzewa. Tak, są tam drzewa, tutaj są drzewa, ale w nocy, przy zachodzie słońca, kiedy widząc takie gałązki <clears throat> i wiatr, i leżąc sobie i podziwiając, które układały się pewna historia. Na przykład wyglądały jak domek, ułożone gałązki na drzewie, jedno, drugie, <clears throat> lask, <clears throat> takie ukrzyżowanie jakby gałązek. Tworzyły scenerię opowieści, że w odpoczynku takim fajnie w ciszy, ukojeniu, podziwa natura, medytacja, po modlitwie w kościele. Też posiadając wtedy pracę, właśnie o poranku idąc do pracy i właśnie podziwiając takie te gałązki. I akurat weekend, sobie poleżąc dłużej, właśnie podziwiając zachód słońca, leżąc, też wyczuwając właśnie tam zaburzenia właśnie czasem ludzi przechadzających się z jakaś dojeba problema, próbując się dojebać, ale to się reagowało w Irlandii fajnie, bo tak się nazywa. Na przykład, że dojeba, na przykład się powiedziało w tym w lesie i ktoś tam fajnie powiedział, że nawet powiedział, Konrad, wiem, że tu jesteś, że ten, przychodzili, że wyczuwali i wiedzieli od razu, kto. <clears throat> Bardziej rozwinięci psychoduchowo, a nie tutaj zaburzani przez naście lat po komunizmie przez Izabelik w tym kraju utrapianym, wcześniej utrapionym, potem jeszcze utrapianym podstępnie.
To zaraz reagowali, tak mi mów, mówił, nie? Tak mi mów, żeby się nie dojebywać. Czasem ludzie zapominali, bo człowiek po prostu miał ochotę odpocząć po prostu i nie tym na tym równo czuć jakiś tam <clears throat> problem, sprawa jakaś dojeba, czyjeś tam problemów, czy coś, tylko na spokojnie sobie poleżeć, nie przeganiać kogoś też, tylko na spokojnie. I gałązkę oglądałem, odpoczywałem. A w nocy na przykład jak się w innym miejscu właśnie pod drzewkiem, wisząc na hamaku, w takim drzewku fajnym, Balimont, to jest ta odmiana taka, jakiejś sobie zakupie. Fajne drzewko, mega. Jest na przykład na cmentarzu wysoko srebrniki, przed kościołem takie drzewko, takie jakby egzotyczne, ale ono właśnie, że w Finlandii u nas w Polsce jest, no to widać, że zimą też spokojnie, bo na zewnątrz, na cmentarzu jest takie fajne, takie egzotyczne, to jak ono urosło tam, to wysokość taka, nagranie miałem, ale na YouTube to mi usunęli ten channel, bo tam miałem coś, jakieś jeden czy dwa filmy, coś mi się nie zaskoczyło, że powyżej 18 roku życia, to no taka wielkość gdzieś tego pokoju, o, wielkość tego pokoju, takie drzewko, przestrzeń w środku. I w środku się wisiało, ochronione takie fajnie listkowiem i się miło odpoczywało. Nocowało. Co prawda były inne przyjemniejsze miejsca, bardziej z dala od latarni, bo latarnia była zaraz i ulica. No, ulica była zaraz, był tu chodnik zaraz za głowa tyłu, z tyłu głowa był chodnik, przejście w sensie w parku, później była trawy, element gdzieś 2-3 metry, potem był płot, od płotu też chodnik 2-3 metry, nie, była trawa gdzieś 2 metry, no i ulica. Potem była też za ulicą zaraz zajezdnia, tylko przejezdna nie była aż tak tyle samochodów, ale gdzieś tak mniej więcej na oko 20 metrów, gdzieś mniej więcej 20-30 metrów dalej były budynki. No i też tam emocje różne, jakieś tam dojeba, coś tam zasięgowo się wyczuwało, stosowane jakieś próby namierzania przez jakaś kobieta, coś tam, bo się też nie posłuchiwało, ale się przeszkolenie takie przerobiło, także to ciekawe było takie kandalajki, formacja, że jakby chciałoby się właśnie znaleźć miejsce zamieszkania, bo też pod tym kątem tak właśnie czyniłem, to w którym miejscu? <clears throat> To należałoby fajnie nie tylko zapytać gości, tych sąsiadów, zrobić taki wywiad szczery, rozmowa, dzień dobry, posilenie, rozpoznanie, rozmowa taka przyjemna, normalnie, naturalna, potem sprawdzenie, rozpoznanie w odniesieniu do uczestnictwa w kościele, tak samo też co właśnie zwierzyna, odniesienie do zwierzyna, nie spieszenie się zbytnie, właśnie można poleżeć na przykład, niekoniecznie, ale można w parku poleżeć, rozpoznać w pobliskim parku, na przykład jeżeli się jest przy parku mieszkanie, domostwo, czy to jest dobre terytorium. Pójść do kościoła, przechadzać się, przyjść do sklepa, odwiedzać miejsce, sprawdzać faktycznie, czy takie vibesy będą odpowiadały, czy to będzie przyjemne, a nie, że od razu wow, wielkie wow, że jest po prostu byle pokój, czy byle mieszkanie, czy miejsce noclegowe. I to tak było też pod tym kątem, ale wniosek i rezult, bo potem też przechodzałem koło kobiet i tam też panie fajnie mówiły, właśnie przodkinie tamtych pań też ujawniały widzenia senne.
Niesamowite to było, że właśnie, no i objawienia od Ili, że właśnie w ich snach Izabeluwa taka jakaś pokazuje się cyca, to no to wiadomo, potencjał u Ili dzieci, no to wiadomo, że cycek, pierś, no to wielce potrzebna, najbardziej potrzebne i najbardziej chciane, czyli właśnie pierś, mleko matki, instynkt właśnie, że rozwój mózgowia był wielce ważne, kojące, umysł i ten, no i potrzebne dla rozwoju, dla rozwijania, no to przy piersi, piersiasta blondynka, która kazała być, uczyła oddania, składania na przykład rzeczy, ładnie ubrania, potem że składania hołd i takie, że takie manipulacje, że umysłowe w dzieciach, mniej więcej, między innymi, bo tego było dużo. Przodkinie też objawiane w tych wizjach sennych, przodkinie, podziwiając natura, klimat, otwarcie oczu, drzewko listowia i obserwując te drzewka medytacyjnie. Modlitwa, powrót swoimi funkcjami kognitywnymi, wyczuwając zaburzenia, czyli właśnie teraz to śmiało określając nazwa pętanie, próba pętania, że jakaś blondynka <clears throat> do swojego łona, próbując <clears throat> w przedurny sposób namierzyć mężczyznę, czyli mnie, który jakoś potencjalnie wyczuwa, żeby chciała i to było złe. Taka kula ognista, jakby się wyczuła w swoja głowa, to można to jakby tak wyczuć takie złe, no to było złe, bo to parzenie głowa to takie w odniesieniu do natura, wilgoć, chłód i ten to już się wyczuwało po przebudzeniu gdzieś po 2-3 godzinach snu w naturę, bo też się wyczuwało na swój sposób myślenie, czyli taka damskość, właśnie taka słuch, który pracuje całą noc. Całą noc pracuje słuch. Mamy to ewolucyjnie takie zachowane, że nawet jak właśnie zwierzyna by przychodziło coś, to zawsze reagowaliśmy i od razu byliśmy zaraz gotowi zwarci do ucieczka albo atak. <laughs> Obrona albo atak na przykład. Mniej więcej. I to tak właśnie, że śpiąc po 2-3 godzinach, obudziwszy się, rozpoznając swoje funkcje kognitywne właśnie w odniesieniu obserwacja <clears throat> gałązek, list, ków, zewnętrzna strefa, czasem też wyjścia, relaksu, właśnie załatwić siusiu gdzieś tam dalej, na przykład w głębie tego krótkiego, bo to mały taki był dookoła laski, Diamond Park in Ballymont in Ireland i tego. I podziwianie tych listków i później dało do myślenia właśnie też pod kątem tego właśnie jak dzieci, żeby mieć dzieci i uchować dzieci, że to takie właśnie pokazywanie dzieciom o tego, które leżą sobie na przykład na łóżku czy coś i szukają, chodzą gdzieś wzrokiem, jeszcze chemia, chemiczne ubrania, co one jak ofiary są po prostu, no. Nie powiedzą, że żeby to ten, <laughs> żeby to po prostu zadbać, żeby nie było tu chemii, żeby to było w ogóle bez zapachu chemicznego, żeby był naturalny zapach, najlepiej mięta, wtedy wonienie jest przywrócone dobre.
Albo jakieś warzywa, owoce, na przykład gdzieś przy dziecku, gdzie zapach będzie miał świeży, fajny. Listkowie, które będzie obserwowało, stymulowało będzie mózgowie naturalnie, żeby będzie widział listki, czyli to, co przez tysiące lat widzieliśmy, widywaliśmy, dzieci widywały, ludzie widywali, a nie nagle a sufit i coś tam i tym bardziej, że kiedyś nie było tak jak teraz, że dzieci się zostawało, tu coś tam, tyle czasu, wygoda, komfort, totalny luksus w tych czasach, nie? A ten. I to właśnie, że dzieci to, żeby mieć przy sobie, że tego, to przygotowanie, to im też polecam, ze względu na to, żeby nie mieli tam jakiejś zwały, że nie wiedzieli, że po prostu, że gorzej miały dzieci na przykład w tym, bo tam Walimo też tak przechodząc koło domków, była taka inspiracja żywopłoty, takie też mieli z tych gałązek, że właśnie tak żywopłot, nie? Że pod żywopłotem dziecko, jedna właśnie powiedziała, że moja przodkini to by ci, że moja przodkini to tak ci przekazała, żeby ten żywopłot, nie? Umieściłbyś tą dzidzię pod żywopłotem i było miało kolejne świeże powietrze. I że fajnie, że wow. Mniej więcej tak było. I pod żywopłotem fajnie, bo właśnie było, że gałązki, natura, klimat, świeże powietrze, dopływ, nie chemia i nie jakieś te, jak będziecie mieli teraz latem, zimą upieklenie, jak będzie nagrzewane w chatach, to żebyście, życzę wam, żebyście uważali z dala od grzejników, meble, wietrzenie częste, te, które mają benzeny, różne tekstylia, chemia, perfumy jakieś, broń Boże, jakieś chemiczne coś, co to potem będzie wy tam przyzwyczajeni, czy uśpieni, czy osłabieni w wonieniu, że nie czujecie tak wyraźnie, a potem to wszystko pełni jednak na tą taką potencjalność gorsza, albo ta lepsza potencjalność za dnia funkcjonalności swojej, stanowienia swojej adamskości, czyli tej takiej wild swojej naturalnej, tego naturalności swojej bliższej praprzodkom, praprzodkiniom, z intelektem oczywiście nabywanej formacja wiedza, zacząć swojego życia, oby chrześcijańsko. No i to właśnie, że natura to jest mega, bo w lesie się odpoczywa. Jak ktoś nocował w lesie, to to rozumie. Kempingi, obozy w lesie, mówię w lesie. Namiotem, z namiotem w lesie, z podziwianiem gwiazd, z podziwianiem natura, drzew. My mamy w Polsce piękne tereny, bo są w Oliwa nawet lasy, gdzie można się położyć u góry na wzgórzu. Nawet cała swoja rodzina, gdzie tata może czuwać albo coś i podziwiać można ulica. Na przykład Podhalańska. Piękny widok wieczorem. Bo podziwiałem kamienica w zeszłej jesieni, zimy. Podziwiałem kamienica, w której byłem właśnie dzieckiem do średnio 17-18 roku życia. Do 17 roku, do 18, do 19 roku, do 18-19 roku życia. Mieszkałem tam od trzeciego roku życia i spędziłem całe dzieciństwo, piękny okres ogrodowo, ogródki, Podhalańska, widok z lasu właśnie leżąc na trochę wyżej na kościół oświetlony cystersów, trochę dalej też widoczny kościół oświetlony katedra. Od strony schodów też, jak się przeniosłem, podziwiając właśnie widoki, tak bardzo wyraźnie, fajnie widząc katedra, słysząc odgłosy ulicy, szczekanie czasem psów, spacer ludzi dobrych. Dziewczyna też przychodziła, przyszła właśnie też pokazać się, bo wyczuła, że jestem, ale wtedy jeszcze nie byłem taki gotowy, żeby tam ruszyć za miłością.
W kościele się pokazując, zamadlając nawet przed, wziąć jedzenie, nawet jak ktoś potrzebuje wody, na pewno plecak. Ja akurat byłem bez roweru, przejściowa taka tylko, zwinięty śpiwór z namiotem akurat ja mam, to jak sprzęty teraz w tych czasach, to mało miejsca zajmują. Kempingują właśnie w lasach, w górach, nawet można, mówię właśnie, ludzie jak mają pobliskie, nawet we wsiach gdzieś lasy, to można też przenocować byle z dala od ulicy takiej hałaśliwej. Podhalańska na przykład w Oliwie, Gdańsk Oliwie nie jest taka hałaśliwa, kiedyś była jeszcze bardziej spokojniejsza, jest taka bardziej kamienna. Albo od strony schodów do góry, do lasu, od strony ulica Leśna, też jest fajny widok właśnie na ulica Leśna, na Cystersów i na katedrę i na Park Oliwski, i tamte tereny mniej więcej właśnie też tak fajnie podziwia. Czuje się ten klimat, tak jakby ktoś siedział właśnie w tym, jak się mówi, w ogrodzie jakiejś kawiarni i podziwiałby z pięknym widokiem. Z pięknym widokiem, tak jak w Bali, to poranku pójście, obmycie się przy użyciu tych boksów. Mydło, to polecam pudełko. Wystarczy pudełko czy za 5 zł takie kwadratowe małe mydełko, wlać tylko odrobina wody, potrząsać i tą wodą obmyć całe ciało. Nawet nie trzeba płukać wodą, bo to odrobina, tylko żeby nie za bardzo nie było mydłowe, a nawet jak jest mydłowe, to trudno. Z mydlina po prostu tego opłukać, nawet jak są ubrania bardzo brudne, czy coś w Irlandii to robiłem, w sensie brudne, nie dzisiejsze, to brałem jedna, druga strona i szedłem do pracy, albo na przykład brałem mydełkiem, na stacji benzynowej tak samo, patent, skarpetki się wyprało też na stacji benzynowej, gatki się wyprało, bluzy się wyprało, normalnie w zlewie przychodzili Irlandczycy, wchodzili do łazienki klienci turystyczni i fajnie pokazywali, oni to rozumieli, u nich się to fajnie czuło, że ta tolerancja, że fajnie, że pozytyw, że zawsze, że inspiracja jeszcze, żeby zwiedzić Irlandię, takie błogosławienie w ich, że fajnie, że jesteś, że fajnie, że jesteś, takie właśnie, że fajne, że jesteś. Takie u nich, takie odczuwane od nich taki impuls, nie? Że fajnie, że jesteś, nie? Wśród nas. Że mega cool, żadnego postępu, że taki wielki wow, że fajnie, że jesteś. Nauczeni tak od starszyzny, bo im się to opłaci, bo mają to rozumienie pełniejsze. <clears throat> Bo się opłaci na drodze, bo się opłaci, że jesteś tam, gdzieś komuś się przydasz, miłość, fajnie, potem dzieci takie ten, edukowane, że chrześcijaństwo, potem inny, potem może mi się przydasz, potem tak samo ktoś mi życzy, fajnie, że jestem i tak, że w chrześcijaństwie i że to się podoba, że grunt, że chrześcijańskie zachować się, tym bardziej, że ktoś nie robi jakiejś zwałuchy, no to wiadomo, że fajnie. Jeszcze do tego inspiracja, do tego, żeby właśnie podróżować, bo to też są pieniądze dla narodu. No i interes się kręcą, tak? To jest właśnie też zarobek. Rządowo jest wtedy fajnie. Podatkowo, rządowo, turystyka w lasach tak samo niezakazana, byle ogniska, no ogniska to są rozpalone, te zakazane, tam nie wiem, może gdzieś są dozwolone. Różni ludzie sobie pozwalali czasem w życiu, w historii, b. W Irlandii też chciałem ogniska robić, ale się nie podjąłem w końcu, stwierdziłem, że nie ma sensu, już nawet surowiznę chciałem, wtedy stwierdziłem, że surowe mięso będę, w sumie się nie podjąłem, to pojadłem tu z puszki z Lidla. Ale dopiero pod koniec później jakoś tam wcześniej surowizna, ciastka cukrowe, takie te ciastka w sensie słodkie, najtańsze, takie były super mega smaczne, ale to jadłem na złość, jak mi brało właśnie za Izabelin, to były takie też ciężkie jak tyle rozpoznania, to było rozpoznawane, tam było odczuwane aż tam też. <laughs> To brałem, a później wniosek, że to jest właśnie, że nie, bo to zaburza. Umysł, percepcja, myślenie, za dużo cukru. Cukier postarzewa też, Genetykę, genetycznie postarzewa. Naukowcy może powiedzą, że nie tak, ale jakoś inaczej to ujmą, czy określili jakkolwiek, ale w swoim odczuciu powiem, że <clears throat> postarzewa cukier, bo jak bez cukru funkcjonuje, żyje, to czuję się młodziej. Nie mam zaburzonego mózgowia, tak jak miałem, no bo to jest tak, jak pełnię się ma taką świadomości tego funkcjonalności do zażycia, tego, co się potrzeba, chce i czerpalności, radości, satysfakcji z siebie, swojej sprawności psychofizycznej, to potem, kiedy tego nie ma, bo jest zaburzony na przykład w jakiś sposób właśnie tym cukrem, zbytnio duża ilość właśnie jakiś, <clears throat> albo no może kaw też może, niektórzy przesadzają, czy na przykład właśnie niedobór makaronu, który zaraz dopiero wezmę. Glukoza na przykład, to też jest zaburzenie, na przykład, że jest cukru brakuje, to jest spadek, potem jest spadek forma mózgowa, to jest takie nie wejście już w piekło, bo w upiekleniu jesteśmy, tak? Spalina, którą odczuwałem w zeszłej, właśnie mówię tutaj, zima, rodzicom przekazałem takie informacje od siebie, wyjście z upiekle, odejście z upieklenia, Księga Powrotu do Życia to właśnie, do Watykanu przesłane, pomysł, no w tych nagraniach to chodzi o to właśnie, żeby <clears throat> wrócić do życia bardziej takiej pełni swojej radości, satysfakcji, czyli jak spalina, bo niektórzy, żeby nie oślepieni, to właśnie jak zakryje ktoś mokrą koszulką, nawet w zimę, twarz w mieszkaniu, gdzie jest na przykład rozgrzany bardzo ten kaloryfer, przejdzie się gdzieś z ciekawości po domach, czy coś benzyny, czy coś, to oddycha, oddycha, wilgoć, potem odsłoni. Jak wyczuje taka jakby benzyna, toksyna, to już znaczy, że kurczę, możecie sprawdzić, to już znaczy, że coś tutaj jest nie tak, nie? W odniesieniu dopiero do tego czucia, bo tak to nie czuć. Człowiek wchodzi tutaj, to się oswaja, tutaj mnie tamtego, tu potem tu, nie czuć, człowiek zasypia, zamyka okno, potem to wdycha i to nie jest zdrowe. <clears throat> To nie jest zdrowe wtedy takie ten. Najlepiej po prostu grzejniczki też tak przy okazji powiem, to fajny aspekt, jakby ktoś nie miał na tego, to fajna pomysłowość to są te takie te doniczka przykryta, to w internecie znalazłem i faktycznie się sprawdza, bo sprawdzałem, czy to działa. Do tego świeczka w środku, wystarczy mały teapot, na przykład choć, na przykład z sklepu IKEA, no bo tam jest, są też w innych sklepach, jest dużo do zakupienia za dobra cena, za 10 zł chyba 100 sztuk jest. Wystarczy jeden teapot, czy dwa teapoty, czy dwie takie donice po jednym teapocie na przykład. I wtedy przykryte od góry nie do końca. I to jak się nagrzewa, to normalnie grzeje, nawet potrafi jeden taki w takim pokoju, no to takie dwa i to potrafi tak nagrzać przez te 4 godziny pomieszczenie, że wow, że mega wow. No i przeliczenie kosztowe, jak to wychodzi, tylko otwarte okno, bo to wiadomo, że to ogień to spala tlen <clears throat> i wtedy no to, no właśnie, to wtedy najlepiej jeszcze mieć mechanizm, to jak Księga Życia umieszczona jest wysłane w Watykanie, okno otwierane z takim zasadą, to takie jakby widzenie, zrozumienie z czasów takich odległych lat, ja wiem, 50. chyba nawet nie, może 20., kurczę, takich 1900 czy 1800, co mieli takie te, na przykład miedziany czy jakiś taki ten ślimak i że automatycznie, bo dzisiaj jest to możliwe, że czasomierz i mechanizm otwierający okno, klamka, jak najmniej hałaśliwie, i hydrauliczne są te mechanizmy teraz takie też na czas można zamontować odpychające okno, a potem z kolei zamykające, nie? I czasowo można sobie ustawić, jak to jest takiego komforta chce zrobić i kogoś stać i komuś zależy, że okno samo się w nocy otwiera, że nie trzeba wstawać, wietrzyć co jakiś czas okno, tylko samoistnie samo się otwiera, mechanika taka automatyka w domu czy w mieszkaniu. Można też po prostu wstać, czuwać nad tym po prostu swoim wonieniem, bo to najważniejsze, a nie jak w jakiejś restauracji gdzieś, gdzie hard zapodali i żaden rock and roll dla mnie żadne cool fun, chociaż klimat był, zapowiadał się fajny, że rzekomo aparatura miała wyczuwać te, czy frytura należy fryturę wymienić, bo normalnie to czuło się wonieniem, że ludzie słabi, czują się jak pijani, że może w ciąży, może ktoś by się wrócił na kostkę lodu, rzucona foliowa siatka i skręciłby karka i potem by spędził życie do końca życia na wózku inwalidzkim, a ja takich ludzi myłem i to żadna atrakcja. Dzieci takie myłem, no. Straszne po prostu. To takie właśnie dla mnie to było piekło. W sensie nie, że, no bo dla mnie to po prostu praktyka była, ale piekło dla tych dzieci, że w piekle takim dzieci. No nie w piekle, bo wśród dobrych ludzi, ale właśnie, że piekło dostali od rodziców, bo zostali spłodzeni prawdopodobnie. Właśnie też czynniki są takie pod wpływem wódka. Albo że kobieta w ciąży pobita na przykład, dziecko już płód jest uszkodzony, albo nie zadbała kobieta o to i sama piła wódkę, albo jakieś narkotyki typu heroina też. Właśnie. No i to wiadomo, że do zapłodnienia nigdy nie pod wpływem alkoholu, bo to wtedy jest, szczególnie kobieta nie może być, ale mężczyzna też lepiej, żeby nie, bo to wtedy mózgowie dziecka może być w jakimś stopniu mniej dotlenione i ograniczony płód może być rozwojowo, czyli no my wśród nas, a niektórzy bardziej rozwinięci, mózgowo, umysłowo dożywieni i dorozwinięci bardziej, a inni mniej. Jest sposób, żeby się dorozwinąć bardziej. Mnie, mamuś kochana, się dowiedziałem, że mleka mi żałowała, nie żałowała, ale tylko 2 tygodnie otrzymywałem mleka, a bardzo istotnego dla rozwoju mózgowia człowieka. Ja swoim dzieciom polecam, znaczy będę, jak gdy będę miał już partnerka i dzieci, to żeby właśnie zadbało o to i kobiecie też błogosławiąc piersi, modlitwa, dożywienie, właściwy dotyk, masaż, błogosławienie i modlitwa, mowa, całowanie, tulenie piersi, właściwe traktowanie, kremowanie, błogosławienie mleka w tych piersiach, w tym też kobieta nie stresem i złością, tylko rozmowa, pocieszeniem, prowadzeniem, pouczeniem, ugodowo, chrześcijańsko ugodowo, chrześcijańsko, czyli tak się godzi, przodkiem przodkom Jezusowi Chrystusowi z Nazaretu, względem Jana Pawła II, który czuje błogosławienie, tak Jezus z Nazaretu, i wiadomo, że czuje błogosławienie przodki i przodków, kiedy jest ta pełna miłość, zadbanie i to właściwość względem właśnie płodów, które żeby właśnie potem, te, żeby te nerwy, żeby tam stres, no żeby była ta jakościowo bardziej te rozwojowo, a nie traumowo, bo idzie zaraz coś tam zaburzenia, to potem ich te mózgowia to się nie dorozwijają tak najlepiej. Na przykład hałaśliwie zbytnio LEDowo, zbyt dużo światła, zbyt dużo sygnałów, zbyt dużo informacji, zbyt dużo impulsów, zbyt dużo hałasu, zbyt dużo zaburzeń węchowych, zbyt dużo zaburzeń światłowych. I to dziecko to się nie rozwija. To nie jest, to jest takie prowadzenie w ewolucję na swoją tam odpowiedzialność, że ty może dziecko będziesz takie <clears throat> dziwne, albo może jakieś agresywne, impulsywne w przyszłości, albo jak z tego Will Smith, <laughs> I'm the legend, <clears throat> i wtedy będą dozować ileś nie wiadomo ile kefirów, żeby się uspokoili, zsiadło mleko, na wieś, wniosek, i z wirkiem biegali dookoła i nie wiem, po dżunglach i ten nawrót do natura, kultura, natura. Słowiańskość, chrześcijańskość. Powrót tematyczny to właśnie, żeby te gałązki miało dziecko. W obi widziałem takie palemki, są niedrogie, można skierować jedna na przykład po jednej stronie, druga po drugiej stronie, pod kątem w doniczkę umieszczone fajnie, bezpiecznie po bokach strona głowy dziecka, nie nad, wiadomo, tylko po bokach i one wtedy tak zwisające bokiem, jakaś konstrukcja prosta, na przykład z drewienka zabezpieczona fajnie, można zrobić samemu, bo drewna też niedrogie aż takie są, można nabyć, ładnie oszlifować i przygotować i umieścić palemka, że wtedy z doniczki zwisa tak. Palemka taka, nie? Jedna, druga nad głową i to już robi fajnie dla dziecka, że oczywiście to natura, to chroni percepcja, że jest to taka fajna ciekawość, atrakcja, że to jest coś naturalnego, a nie biały sufit i nie wiem na co, biały sufit i co wtedy? Podatność na jakaś schizo, rozwój innego rodzaju jakości, o którym ja nie mam pojęcia, co potem będzie, co by się działo i w ogóle. Nie wiem, co potem co może się dziać. Lepiej przewidywać, żeby nie było dziwoty na tym świecie, żeby nie robili nas stworami, potworami za życia. A i życzę na zakończenie, tak tej niedzielna, żeby już do tematyki nie musieć wracać, żeby nie bawili się w żadne opętywanie, jumanie nam naszego dobra, życia, zaczynu, jakaś element dusza. To już u księdzów najlepiej rozmowa, najlepiej cała wieś i okoliczne wsie. <clears throat> Podszycia, by zagrywka, że ukradło się komuś duszę, a potem zagrania gdzieś na jakichś spokojnych channelsach zasłonkowo, innym zagrywając jak do zaściana psychoza, że się rzekomo z kimś rozmawia, a nie, tylko twierdzi i udaje, że i że się komuś rzekomo poucza, jak rzekomo niby mnie, jak wyszedł rezult i że rzekomo, i że ten ktoś za to jumanie tych dusz to taki ten stwór, potwór i człowiek ta goblinowość, stworność, potworność.
Jak z obraza sąd ostateczny, nie? Idą te postacie krzywe, coś tam, <laughs> zniekształcone, doświadczone utrapieniem, chłostą i teraz tak właśnie, po Bożemu, bo to właśnie należy rozstrzygnąć, czy z udziałem Watykanu, z udziałem Kościół rzymskokatolickich, które właśnie ratują od tego, to się przekonałem za życia, że potem nagle przychodzę, wychodzę, odchodzę, chociaż niestety nieraz to zajmowało trochę dłużej, trzeba pojechać, namodlić się, spędzić czas dłuższy w kościele, pójść, pojechać gdzieś dalej, wśród oczywiście chrześcijan, mijając się ze słowem, mowa, raportując swoja mowa, wypowiedź konkretnie, co się widzi, co się czuje wśród ludzi i wtedy się wraca do tej renomy zdrowej, właściwej, pełnej, tej, którą się ma, które by się miały, gdyby nie zaburzali którzy wykonywali, podjęli się Jezabelingu na tym świecie, który jak Padre Francisco zawetował fajnie na świecie, mniej więcej 2 lata temu, to było styczeń gdzieś, ja też za tym byłem świat, przodkinie, praprzodkinie, praprzodkowie, od Ducha Świętego wyszedł taki komunikat, żeby od Jezusa Chrystusa Nazaretu, żeby zaapelować o dizabelowanie w firmach. No i wtedy po miesiącu czy po dwóch nagle ataki opętunki, meldunki, opętunki, czy jak to tam sezowali, co wyszło na jaw, tam dużo to jest tam już objawem od siebie, bo ja tam nie zerkam do mieszkań, czy nie szpieguję, nie śledzę, odciążam się od tego, uwalniam się od tego, rzucam balast, to właśnie do Watykanu wysyłam, to do Watykanu wysyłam już informacji bardzo wiele, wielu, wielu, tysiące, miliony ludzi swoje raporty wysyłali, informowali się nawzajem i tak samo Watykan, księdzów, rozmowy na światowe, bo to bardzo ważne, istotne, żeby móc ruszyć z tym już dziełem Godu Baranka takiego jakościowo Baranka Bożego, czyli Jezusa Chrystusa Nazaretu, czyli radowania wszystkich przodków, summa summarum, w tym też to się mieści pojęciu, którzy byli na tej ziemi obecni, którzy są, którzy będą, zwierzątek, żyjątek, radowania się anielskości, zadbania na planecie Ziemia, nie baj schizo, odciągania do komnata, opara siarczanego jeziora i nie wiem, zażycia jakiegoś, jak nie wiem, kiedyś gdzieś były w Grecji chyba takie też, co tam jakieś opary do jakaś tam <laughs> sanktuarium się wpuszczało, jakaś tam bogini wyznawali, bo jakieś tam dziewice przychodziły, coś tam Discovery gdzieś mi się tam obejrzało i opary z jakaś tam podziemia toksyna spowodowała, że miały halucynacje i narkomanki przychodziły, w sensie no narkomańsko przychodzili ludzie, kobiety i upajali się tym po prostu, tym narkomaństwem, żeby mieć tę wizję i jakoś ich to radowało, nie? Jak teraz przy ekranach LEDowych.
Trochę można, ale bez przesady, nie? Lepiej ku temu skłaniać się, skłaniając, że właśnie jest kobieta. Atrakcja co najwyżej tylko obejrzeć gdzieś, niekoniecznie, ale na YouTube na przykład jakaś inspiracja typu temat, jakiś krajobraz w Polsce, który warto zwiedzić. Albo na przykład kraina, która się podoba, tematyka, inspiracja gdzieś, nie zbyt za szybko, ale tak po trochu, żeby tak, żeby coś tam gdzieś przy okazji może, że można ruszyć Espania, na przykład można sobie zrobić klimat u siebie w pokoju, ten muzyka zapodać z radia espańskiego, można wziąć na przykład, poprzebierać się po hiszpańsku, nauczyć się tańca hiszpańskiego, jakiegoś flamenco czy coś, albo na przykład Irish, na przykład dance z woman, można się zatańczyć, można właśnie tak korzystać po taniości, bo Irlandczykom też nie zależy na tym, żeby nadpłacać na te przeloty, bo też właśnie cenią bardzo value of the anielskości planeta Ziemia, czyli zadbania o planetę Ziemia. To się u nich wyczuwało, stąd tyle narodowości u nich właśnie zawitało, wita i z miłą chęcią tam ludzi przybywa, odwiedza, współpracuje, współgra, działa. Którzy się zarobili, to niektórzy popowracali do swoich narodowości, w sensie pochodzenia swojego narodu, albo do innych ruszyli, zainwestowali, otworzyli jakieś interesy, inspiracją właśnie bycia dzięki temu zaczynanej obecności wśród chrześcijan uchowanych.